Dzień dobry, witajcie serdecznie z tej strony Shrimp Time. A my dzisiaj, moi drodzy, porozmawiamy o tym, co wpływa na wybarwienie krewetek, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, czy podłoże, a w zasadzie kolor podłoża będzie miał wpływ na wybarwienie krewetek, myślę, że warto pozostać na tym filmie. Porównamy sobie, słuchajcie, dwa zbiorniki prowadzone na bardzo, ale to bardzo podobnych parametrach wody i sprawdzimy, czy jedyna różnica w wierzchniej warstwie podłoża pozwoli na zmianę wybarwienia krewetek. Czy ona sprawi, że krewetki będą wyglądać inaczej, będą miały inne kolory, inne różnice będą w stadzie krewetek. Więc to dzisiaj na filmie, a jeżeli będziecie chcieli równoległe porównanie zobaczyć, zostańcie do końca filmu. Moi drodzy, cofnijmy się trochę w czasie. Jakiś czas temu, nie wiem czy pamiętacie, robiłem unboxing z pewnej paczki z Tajwanu i w tej oto paczce przyszły nam krewetki Blue Bolt, które miały być najwyższej możliwej gradacji. I właśnie te krewetki trafiły na dwa różne zbiorniki. Trafiło około 40 do 50 krewetek na każdy ze zbiorników i w wyniku tego podziału między innymi chciałem sprawdzić, czy w inny sposób będą nam się te krewetki wybarwiać, ponieważ jest bardzo dużo tez i bardzo dużo poglądów na temat tego, w jaki sposób wybarwiają się krewetki, w szczególności Blue Bolt w zależności od parametrów zbiornika. Tu szybki rzut okiem jeszcze na to, jak wyglądały młode krewetki po tym, jak przyszły, jaka była jakość wybarwienia, jaka była głębokość koloru niebieskiego, tak abyście wiedzieli, czego możecie też się spodziewać z czasem po tych krewetkach. Już na wstępie Wam powiem, pamiętacie, krewetki były świeżo po transporcie, bardzo długo przebywały w ciemności, a to też ma znaczenie na wybarwienie krewetek, o czym być może w innym filmie. Natomiast no, widać, że jakość petarda, że krewetki naprawdę obiecująco wyglądały i czas teraz, moi drodzy, zobaczyć na pierwszy zbiornik, jak to wygląda po pewnym czasie. Słuchajcie, tu jest pierwsze stado, pierwszy zbiornik. Zbiornik to jest prawie 100 litrów prowadzony na filtracji kubełkowej. W kubełku ceramika filtracyjna, do tego żadnych innych mediów filtracyjnych poza prefiltrem z gąbki w zbiorniku. No i na wierzchu zamiast normalny wylot znajduje się deszczownica.
Słuchajcie, jak widać, naprawdę krewetki tutaj na cienkiej warstwie podłoża Ady Amazonii pokrytego podłożem SL Aqua prezentują się bardzo ładnie. Oczywiście mamy część krewetek, w których jest powiedzmy wybarwienie pół na pół biel oraz błękit, natomiast bardzo dużo krewetek jest ładnie na niebiesko zabarwionych z pełnym, ładnym pokryciem pigmentacji. Patrząc na poszczególne sztuki możemy zobaczyć, że kończyny mamy również całkiem sensownie wybarwione, ale jedno, co nasuwa się w tym zbiorniku na myśl, to jest taka kwestia, że mamy duże kontrasty, tak? Mamy kontrasty między tym, jak wyglądają najlepiej wybarwione krewetki, a między tym, jak wyglądają najgorzej wybarwione krewetki. I tu macie przykład takiej podwójnej eski Blue Bolta, który sobie idzie tam z tyłu, też bardzo przyzwoity Blue Bolt, który może zaraz nam się naostrzy. Dokładnie. I widzicie, że ta pigmentacja jest bardzo ładna, mamy ładne pokrycie pigmentem niebieskim. Oczywiście musicie pamiętać, że na jakość pigmentacji będzie wpływać wiele czynników i ta pigmentacja wraz z życiem krewetki się zmienia, a nawet zmienia się między wylinkami, to warto pamiętać. Kilka słów jeszcze o parametrach tego zbiornika. GH między 4 a 5, przewodność około 200 do 220, pH na poziomie 5,63 z tego co pamiętam pomiar. No i tu jeszcze taki rzut okiem widzicie, że pojawiają nam się też krewetki słabiutko wybarwione, tam gdzie mamy przeważającą część bieli albo gdzie mamy ewidentnie rozróżniony kolor biały i niebieski. Teraz przechodzimy do drugiego zbiornika. Ten zbiornik jest, moi drodzy, prowadzony na filtracji podżwirowej przy użyciu podłoża ADA Amazonia Light. Parametry, jeśli chodzi o GH między 4 a 5, jeśli chodzi o przewodność 200 do 20 mikrosiemensów, filtracja to jest jeden udżet i podżwirówka z ceramiką oraz podłożem ADA Amazonia. Pewnie widzieliście proces zakładania tego zbiornika, jeżeli nie, to dostaniecie, myślę, że link w tym momencie w filmie. No i widzimy jakości. Jak widać na tym podłożu to, co można na wstępie zauważyć, to, że jest mniejszy kontrast między krewetkami dobrze wybarwionymi a krewetkami gorzej wybarwionymi. Generalnie powiedziałbym, że o wiele mniej tutaj pojawiło się krewetek takich, w których ewidentnie widać rozróżnienie bieli i niebieskiego koloru. Zazwyczaj ta pigmentacja jest pełna, zazwyczaj ten niebieski kolor Pokrywa nam większość ciała krewetki, natomiast zdarzają się sytuacje, że jest to kolor jaśniejszy. No, samice z jajami prezentują się moim zdaniem fenomenalnie i tutaj nie ma za bardzo dużej dyskusji nad tym. No i zobaczymy, co się będzie działo w kolejnych rzutach podłoża. Natomiast jedna rzecz, ale to Wam powiem, jak zaraz puścimy sobie przyrównanie dwóch zbiorników równolegle. Jedno takie przemyślenie dość mocne mi się pojawia odnośnie tak zwanych skrajności w wybarwieniu krewetki, ale to za chwilkę. Widzicie, chodzą krewetki mniej więcej pokroju pojedynczej eski, tak mniej więcej u mnie gradacja pojedyncza S wygląda. No i rzut stada łącznie. Oczywiście chwilę podziwiając to stado, jeżeli nie subskrybujecie, ja jak zwykle zapraszam Was do subskrypcji, jeżeli chcecie, żeby projekt Shrimp Time się rozwijał, był coraz lepszy, zapraszam Was do wspierania tego projektu. No i pamiętajcie, łapka do góry i miły komentarz nigdy nic nie kosztuje, a pomaga z pozycjonowaniem filmu. Koniec tej reklamy, konsumpcja w zbiorniku i jedno, co się nasuwa, to jest to fajne uśrednienie jakości kolorów. Bardzo ciekawa rzecz, że naprawdę tutaj nie ma za bardzo różnicy między parametrami w tych zbiornikach. No to jest pH tu jest 5,7 mniej więcej, więc parametry bardzo zbliżone, a ewidentnie widać różnicę w kolorystyce tych samych krewetek, bo to jest ważne, to są te same krewetki, to samo pokolenie tych krewetek, bez bardzo istotnej, bez bardzo mocnej selekcji. A więc mimo tego, że mamy praktycznie tożsame stado, efekt wizualny zupełnie inny na innym rodzaju podłoża, jeżeli mówimy o kolorystyce tego podłoża. No i przechodząc, moi drodzy, do porównania. Na górze wierzchnia warstwa z SL Aqua. Na dole całość zbiornika na Adzie Amazonii Light. I myślę, że ten obrazek pokazuje bardzo mocno, jak duże znaczenie dla wybarwienia krewetek ma środowisko, w którym się te krewetki znajdują. Ewidentnie widać mocniejszy, głębszy błękit na wyższej warstwie podłoża, na SL Aqua. Natomiast Ada Amazonia z racji na to, że jest jasna, powoduje nam taką rzecz, że krewetki nie prezentują się tak majestatycznie, tak ładnie, jak na tym górnym obrazku.
Druga rzecz taka bardzo istotna, to w mojej ocenie na Adzie Amazonii o wiele, Boże, na SL Aqua o wiele mocniej widać kontrasty w jakości pigmentu. Jeżeli dokładnie przyjrzycie się obrazkowi, który jest, to widzicie, że są większe różnice w poziomie gradacji krewetek, jeżeli patrzymy na zbiornik na SL Aqua ciemnym podłożu. Myślę, że wynika to właśnie z tego faktu, że krewetki czują się bezpieczniej na ciemnym podłożu i dzięki temu nie muszą używać kamuflażu, bo może jeszcze nie wiecie, ale krewetki mają zdolność zmiany wybarwienia, mają zdolność przesuwania pigmentu na pancerzu. To jest, słuchajcie, tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, no i słyszymy się w następnym odcinku. Cześć!